<clears throat> Witam w kolejnym odcinku. Idziemy dalej. Skończyliśmy przy tym mostku tutaj. Kurde, kolejny poziom, gdzie idzie się naprawdę nieźle pogubić. Weźmy sobie trochę Railguna. Tutaj są zamknięci w jakichś zbiornikach. Tu jest trochę ciemno, zaraz sobie rozjaśnimy sprawę. W ogóle przeźroczystość szkła w tej wersji też jest fajnie zrobiona. I co tu się dzieje? <laughs> Znowu jakiś system zniszczenia. Nie. Ale lepiej dla nich, żeby ich zabić. Mamy 100 rakietek. To rakietki spróbujmy. O kurde. O, ładnie. Profesjonalnie, normalnie to zrobiłem. No i tu z tymi przyciskami jest delikatny problem. Albo czegoś nie włączyłem, bo tutaj mam dalej zamknięty to przejście. Tego mamy 106. No nic, walczymy shotgunem. Mamy dużo życia, to... Czyli coś tu jeszcze chyba nie jest włączone. Więcej energii nie weźmiemy. Tutaj to włączone. Zobaczmy ten cookizer. Locate Repair Facility. Tak. Czyli fabrykę do napraw. I musimy ukraść tą głowę tego komandera, no ale... Dawaj mi tu shotguna. Wszędobylskie jęzory psiaków. Trzeba na nie uważać, bo jak one za blisko podejdą, to ten jęzor... O właśnie, tak jak to było. O i teraz... Ale dużo nie zadają, bo mam dużo, dużo zbroi mam. Tam jest do wyłączenia. One more to go. Tego zapomniałem tu wyłączyć. Sequence complete. I teraz force field deactivated jest. Tak. I teraz można wjechać dopiero do góry. Czyli jednak o tym zapomnieliśmy.
Czyli jednak o tym zapomnieliśmy. No i teraz tak, tutaj... Nie, tutaj jest ten do reparacji. To jest to, dobra, to spróbujmy teraz, bo tutaj jest zjazd w dół. No i co to nam dało to force field? Nie da się tej szyby zniszczyć, żeby ich tam... Nie, to tu gdzieś musimy, bo tutaj jest powrót. Czyli jak zlikwidowaliśmy ten force field, to gdzieś tu była jeszcze taka, kojarzę ją, taka żółta, tylko nie pamiętam, czy z prawej? O, z prawej się pojawili nowi przeciwnicy, to może z prawej. Ten też. Dużo tych strogów jest zrobionych właśnie za pomocą przetwarzania tych marine. No i tutaj byliśmy, na dół się jechało force field. Dobra, czyli nie w tą stronę. Czyli to będzie w drugą stronę. Czyli to prawdopodobnie tu gdzieś ten force field nam się otworzył. Nie. Tutaj też jest ten. No ciekawe. Mocno kompleksowa. Nie ma takiej mapki pod tabem jak na przykład w Doomie. No nic, no to wracamy. Wracamy, może chodziło o tą? Nie, tutaj jest właśnie ta głowa potrzebna. Może coś pominęliśmy, a może po prostu tam trzeba wejść. Nie wiem, ale się zaraz dowiem. Dobra, i jak to tutaj było? Environment... Rebreather. Tak, Rebreather. Jak tam wchodzimy, to nas wyrzuca do góry. Dobra, Rebreather. Dopóki Rebreather działa, to Secret Area znaleźliśmy. Dobra. Załatwieni państwo. Też tak naprawdę chciałem siódemkę nacisnąć, ale... Dobra, zaraz. Tamto chyba nas pociągnie do góry, jak wejdziemy. Znaleźliśmy sekretny poziom. O proszę.
Computer updated.
Find and disable the power core. Kurde, sekretny poziom nawet w Quake'u był. To w ogóle o tym nie pamiętałem. Jaki fajny. Kurde, zamknęliśmy sobie to. W tym sekretnym poziomie to jesteśmy na jakiejś stacji kosmicznej, nas przeniosło. Łomatko, i tu można tak skakać. Tu nie ma takiego... O, tu winda. Tu nie ma takiej grawitacji. Dobra, udało się go trafić. Ale fajny ten poziom jest, kurde. Że sekretny... <laughs> Wszystko działa, nawet amunicja leci wolniej. No i szczerze mówiąc, nie spodziewałem się sekretnego poziomu. Zapomniałem o nim totalnie. Ale w ogóle jak on fajnie wygląda, ten poziom. Taka baza jakaś na Księżycu.
Tu jest bariera, to czyli trzeba iść gdzieś dalej. Dobra. Kurde. Sekretny poziom. Nie ma to jak w rurkach. Ale tu jeszcze gdzieś mnie... Zamiast na górę to leci na dół. No fajnie wymyślili z tą grawitacją, kurde. Tam pewnie można wskoczyć. Spróbujmy. Nie, chyba nie doskoczę. A tu? Nie, nie doskoczę. Dobra, trzeba iść tędy. Trzeba iść tędy, tam się i tak chyba wjeżdża na górę, no właśnie. No trochę mi zjechały tej, ale to nic. No, gdzie się chowasz ty? Robociku, dobra, dostał. Tu jest chyba kolejna winda? Czy co to jest? Destroy the computer panel. Dobra, zniszczyliśmy. Take out the communication dish. Jakie chamy, ale tu jak jest taka grawitacja, to tu wszędzie u góry może być.
Może być wszędzie u góry sekret, nie? Bo można wskoczyć na, nie wiem, ile tu skacze, na 20 metrów. No, mamy fulla ósemeczki, to można teraz tym postrzelać. Sekretny poziom, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Tam trzeba podejść i to włączyć, widzę. No, zdychaj, panie. Dobra. Zdech. Zaraz, bo my weszliśmy tu, a tu jeszcze było przejście w tą stronę. Tam jest na dół zejście, gdzie byliśmy. A tu co jest? Tu jeszcze paru tych wrogów. Fajnie to wygląda ten poziom. Sekretny. I tu jest bariera, dobra. Tutaj nie możemy przejść za tą czerwoną linię, bo pewnie nas wciągnie. Trzeba zamknąć. Kurde, 117 pancerza. O. I teraz skąd my przyszliśmy? Stąd. Dobra. Tu jest bariera. Dobra, idziemy tam, gdzie powinniśmy raczej iść. Szósteczka. Nie, piąteczka. Mamy tej ammo pełno. Tam na dół iść nie chcemy, chociaż tam jest, kurde, co to jest tam? Może tam trzeba iść, ale na razie three more to go. Ciekawie <laughs> pomyślane.
I teraz co to się stanie?
Computer update.
Wróć do hangaru. Czyli zniszczyliśmy to, po co tu przyszliśmy i mamy teraz wrócić do hangaru. Piąteczka. Rakietki tutaj to. Tu jest ta winda chyba. Return to hangar. No, to tu gdzieś ten hangar był. No i dobra, wracamy. No i tu będzie koniec odcinka.
Computer update.
Resume previous mission. No i dobra, skończyliśmy poziom sekretny, ale naprawdę nie spodziewałem się tego, zapomniałem zupełnie o tym totalnie, że jest taki poziom w Quake'u. No i fajnie, odkryliśmy sekretny poziom.